W imię Ojca, Syna i Ducha Świętego rozpoczynamy tę wieczorną modlitwę skierowaną do Pana Jezusa, prosząc o spokojny sen, głęboki pokój serca, uzdrowienie duszy i ciała oraz o Jego nieustającą obecność w naszym życiu. Dziękuję Ci, Panie, za to, że jesteś zawsze blisko, za Twoje niezmienne zaufanie, za każdą wspólną chwilę modlitwy, którą możemy przeżywać w Twojej obecności i za łaskę dzielenia się tymi duchowymi momentami z innymi. To dla mnie niewysłowiona radość i ogromna łaska móc zanurzać się w tej wieczornej modlitwie razem z Tobą, dzień po dniu, wieczór po wieczorze, w ufności, że Ty nas prowadzisz. W tej modlitwie, którą wspólnie przeżywamy, oddajemy nasz wieczór Panu Jezusowi, naszemu Zbawicielowi i Przyjacielowi. Z głębi serca prosimy o spokojny sen, który otuli nas jak ciepły płaszcz w chłodną noc, o głęboki pokój serca, który przenika każdą myśl i uczucie, oraz o uzdrowienie duszy i ciała, które odnawia nas w Twojej łasce. Będziemy błagać Jezusa, aby zechciał zamieszkać w naszej nocy, przynosząc ukojenie tam, gdzie wciąż odczuwamy ból, gdzie rany serca i ciała proszą o Jego miłosierny dotyk. Po tej modlitwie, którą wspólnie wypowiadamy, poczujesz, że nie jesteś sama, że Twoje serce znajduje ukojenie, że Twój umysł odzyskuje spokój, a Twoje ciało rozpoczyna proces uzdrowienia pod delikatnym dotykiem Jezusa. Zostań ze mną do końca tej modlitwy. Pozwól, by Jezus przemówił do głębi Twojego serca swoim cichym, pełnym miłości głosem. Jeśli ta modlitwa poruszy Twoje serce, jeśli poczujesz w niej obecność Pana, podziel się nią, proszę, z kimś, kto również potrzebuje tej wieczornej bliskości Jezusa, aby i jego noc stała się przestrzenią łaski. Przyjdź, Panie Jezu, gdy zapada noc, a świat wokół cichnie. Oto jestem przed Tobą, zmęczona trudami dnia, z sercem nieco poranionym, ale pełnym nadziei i ufności w Twoją miłość. Kolejny dzień dobiegł końca, dom zamilkł, myśli powoli się wyciszają, a ja staję przed Tobą w tej intymnej chwili wieczornej modlitwy. Teraz jestem tylko ja i Ty, mój Panie. Przychodzę do Ciebie w tej wieczornej ciszy, bo wiem, że tylko Ty naprawdę rozumiesz to, co kryje się w moim sercu, czego czasem sama nie potrafię wyrazić słowami. Ty widzisz głębiej niż moje słowa, przenikasz moje serce, znasz moje radości, lęki i tęsknoty.
Nie chcę już dłużej dźwigać moich ciężarów w samotności. Nie chcę zasypiać z głową pełną trosk, z sercem obciążonym bólem. Dlatego przychodzę do Ciebie jak dziecko, które ufa, że Ojciec wszystko przyjmie i uleczy. Siadam u Twoich stóp, Panie, w pokorze i prostocie, nie potrzebując wielu słów, bo wystarczy, że Ty jesteś. Panie Jezu, weź w swoje ręce mój dzień, wszystko, co było w nim dobre i wszystko, co przyniosło trud. Weź moje zmęczenie, które ciąży na moich ramionach. Weź mój niepokój, który kradnie mi spokój. Weź moją niemoc, która czasem sprawia, że czuję się bezsilna. Weź to, czego nie rozumiem. Weź nawet te rany, o których wstydzę się mówić, te, które ukrywam nawet przed sobą. Ty nie oceniasz, Ty nie odrzucasz, Ty leczysz, Ty przywracasz życie. Dotknij mojego serca, Panie, tam, gdzie kryje się niepokój, który nie pozwala mi odpocząć. Dotknij mojej duszy, tam, gdzie od lat noszę smutek, który stał się cichym towarzyszem moich dni. Dotknij mojego ciała, tam, gdzie ból nie daje spać, gdzie choroba odbiera siły, a zmęczenie przygniata. Wiem, że Twój dotyk przemienia wszystko, że w Twojej obecności nawet największe cierpienie znajduje sens. Panie, dziś nie proszę o wielkie cuda, nie proszę o bogactwo ani o ziemskie sukcesy. Proszę o jedną łaskę, o spokojną noc, w której moje serce przestanie bić w rytmie niepokoju, w której oddech stanie się równy, a myśli przestaną gonić jedna za drugą. Proszę o noc, w której nie będę budzić się z lękiem, w której poczuję Twoją bliskość jak ciepłe ramiona kochającego Ojca. A jeśli możesz, Panie, daj mi jeszcze jedno – ukojenie duszy i ciała. Daj mi uzdrowienie, nie tylko dla mojego ciała, które z każdym dniem potrzebuje więcej troski i łagodności, ale także dla mojej duszy, która nosi rany głębsze niż te widoczne na skórze. Panie Jezu, przychodzę do Ciebie taka, jaka jestem, bez masek, bez udawania, że wszystko jest w porządku. Ty znasz moje zmęczenie, słyszysz westchnienia, których nie wypowiadam na głos, widzisz lęki, których nikt inny nie dostrzega. I tylko Ty możesz je wszystkie uciszyć. Wejdź, Panie, do mojego wnętrza jak światło, które rozprasza mrok i sprawia, że nic nie pozostaje ukryte. Oświetl każdą ranę, nie po to, by przypomniała mi o bólu, ale po to, by mogła się zagoić w Twojej miłości. Proszę, Jezu, uzdrów moją pamięć. Te wspomnienia, które wracają nocą, gdy kładę głowę na poduszce, te rozmowy, które nigdy się nie odbyły, te krzywdy, które wciąż bolą, choć minęło tyle czasu.
Oddaję Ci je wszystkie, bo wiem, że Ty potrafisz przemienić cierpienie w pokój, smutek w nadzieję, a ranę w błogosławieństwo. Uzdrów mój smutek, Panie, ten, który noszę w sobie tak długo, że stał się niemal częścią mnie. Smutek po utracie bliskich, którzy odeszli, smutek z samotności, która czasem przytłacza, smutek, który nie znajduje już łez, by wyrazić swój ciężar. Jezu, tylko Ty możesz tchnąć życie tam, gdzie wydaje się, że wszystko już obumarło. Uzdrów moje ciało, jeśli taka jest Twoja wola. Dotknij miejsc, które bolą, moich pleców, serca, nóg, każdego zakątka, który woła o ulgę. Ty znasz mnie lepiej niż ja sama, bo Ty mnie stworzyłeś. Ty widzisz, gdzie potrzebuję siły, gdzie potrzebuję cudu, gdzie potrzebuję Twojej łaski. A jeśli moje cierpienie ma być drogą do większej miłości, do głębszego zaufania Tobie, niech tak się stanie. Proszę tylko, Panie, bądź przy mnie. Bądź przy mnie, gdy boli, gdy nie śpię, gdy nie wiem, jak modlić się dalej. Jezu, spraw, bym mogła dziś zasnąć bez lęku, bez gonitwy myśli, bez napięcia w duszy. Ucisz wszystko, co niespokojne i daj mi ciszę, prawdziwą, głęboką ciszę, w której usłyszę Twój głos, Twoje słowo miłości. Daj mi łagodność, jak ciepły dotyk matki, która tuli swoje dziecko. Daj mi obecność, jak ramiona Ojca, który nigdy nie odchodzi. A jeśli nie mogę spać, bądź moim czuwaniem. Jeśli nie mogę odpocząć, bądź moją siłą. Jeśli nie potrafię się wyciszyć, mów do mnie szeptem miłości, aż zasnę w Twojej obecności. Proszę, napisz w komentarzu: Jezu, uzdrów moje serce. Niech te proste słowa staną się Twoim świadectwem zaufania, Twoim wołaniem do nieba, które zawsze słucha. Każde słowo, nawet to zapisane w ciszy internetu, jest słyszane przez Ciebie, Panie. W kolejnej części tej modlitwy oddajemy Jezusowi to, co najbardziej ukryte. Myśli, które chowamy nawet przed sobą, sekrety serca, które boimy się wypowiedzieć. Panie Jezu, teraz przychodzę do Ciebie z tym, co najtrudniejsze, z tym, czego nigdy nie wypowiedziałam na głos, z tym, co boli tak bardzo, że nawet modlitwa staje się cichym westchnieniem. Są sprawy, których nie chcę pamiętać, rany, których nie chcę dotykać, wspomnienia, które spycham w najgłębsze zakamarki duszy. Ale Ty, Panie, znasz mnie do głębi. Znasz każdą moją myśl, zanim jeszcze się ukształtuje, każde wspomnienie, zanim je przywołam, każdą ranę, zanim ją nazwę. Wiesz, co działo się dawno temu, co mnie ukształtowało, co mnie przygniotło, co wciąż noszę w sercu, choć chciałabym zapomnieć.
Dziś wieczorem, gdy noc otula świat, a cisza wypełnia dom, oddaję Ci te sekrety, te ciężary, których nie chcę już nosić sama. Zbyt długo udawałam, że daję sobie radę, że uśmiech na twarzy wystarczy, by ukryć łzy w sercu. Zbyt długo milczałam, gdy moje serce krzyczało o pomoc. Jezu, powierzam Ci mój żal, ten, którego nikt nie rozumie, którego czasem sama nie potrafię nazwać. Żal po marzeniach, które się nie spełniły, po miłościach, które odeszły, po dzieciach, które poszły własną drogą, po nadziejach, które zgasły jak płomień w wietrzną noc. Powierzam Ci także mój wstyd za błędy, które popełniłam, za słowa, których żałuję, za chwile, w których zawiodłam siebie i innych. Panie, jeśli Ty nie odrzucasz, jeśli Ty nie potępiasz, to i ja chcę przestać się oskarżać. Chcę przestać nosić ciężar winy, który kradnie mi radość. W Twoim świetle wszystko staje się czystsze, wszystko odzyskuje sens. Oddaję Ci również mój lęk, ten, który przychodzi nocą, gdy świat milknie, a myśli stają się głośniejsze. Lęk o przyszłość, o zdrowie, o samotność, o to, co będzie, gdy mnie zabraknie. Jezu, nie chcę się już bać. Ty jesteś większy niż każdy mój strach, silniejszy niż każda moja obawa. Wejdź, Panie, w te zakamarki mojej duszy, w których schowałam stare rany, te, które przestały krzyczeć, ale wciąż bolą. Ty widzisz je wszystkie, Ty możesz dotknąć ich jednym spojrzeniem i przemienić w błogosławieństwo. Pomóż mi uwierzyć, że nawet to, co bolesne, może zostać uleczone przez Twoją łaskę. Pomóż mi zaufać, że nic nie jest stracone, dopóki trwam przy Tobie. Ucisz mój wewnętrzny hałas, Jezu, te myśli, które próbują mnie zalać przed snem, te wyrzuty sumienia, te pytania, co by było gdyby, te wątpliwości, które nie mają odpowiedzi. Ty jesteś odpowiedzią, Ty jesteś pokojem, Ty jesteś drogą. Chcę dziś usłyszeć Twój szept. Nie bój się, jestem z Tobą. Niech te słowa staną się melodią mojego snu, pieśnią, którą śpiewasz nad moją duszą przez całą noc. Bo Ty, Panie, jesteś Bogiem bliskim, nieodległym, niesurowym, ale kochającym, czułym, miłosiernym. Jesteś tym, który siada przy mnie, gdy gasną światła, który kładzie dłoń na moim sercu i mówi: już dobrze, ja się tym zajmę. Wiem, że przy Tobie mogę być prawdziwa. Nie muszę grać roli, nie muszę być silna, nie muszę udawać, że wszystko mam pod kontrolą. Wystarczy, że jestem, że chcę być blisko Ciebie, że trwam w tej ciszy, w tej ufności, w tej miłości.
W kolejnej części tej modlitwy oddajemy Jezusowi nasz sen, każdą minutę tej nocy, by stała się przestrzenią Twojej łaski, Twojego uzdrowienia i Twojego odpoczynku. Jezu, oddaję Ci mój sen. Panie Jezu, Ty, który powiedziałeś, przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Przychodzę do Ciebie z całym moim zmęczeniem, z ciężarem dnia, z ciałem, które błaga o odpoczynek i z duszą, która tęskni za Twoim pokojem. Oddaję Ci każdą minutę mojego snu, każdy oddech, każde bicie serca, każdy obraz, który może pojawić się w moich snach. Proszę, bądź przy mnie, gdy zamknę oczy. Strzeż mnie, otul mnie swoją łaską, połóż swoją dłoń na moim czole i spraw, bym zasnęła bez lęku. Ty, który uciszyłeś burzę na jeziorze jednym słowem, możesz uciszyć burzę w moim sercu, chaos moich myśli, niepokój, który kradnie mi sen. Możesz sprawić, że mój sen stanie się odpoczynkiem w Tobie, świętą przestrzenią, w której Twoja obecność uzdrawia i odnawia. Proszę, oczyść moją sypialnię z wszystkiego, co mogłoby zakłócić Twój pokój, z nocnych lęków, z cieni, które przynoszą niepokój, z duchowych wspomnień, które budzą niepokój. Niech Twoi aniołowie staną u moich drzwi, niech Twój pokój zstąpi na poduszkę, na którą kładę głowę. Niech Twój oddech przyjdzie z nocnym wiatrem i dotknie mojego czoła. Jezu, niech moje sny będą wolne od lęku, pełne Twojej łagodności, Twojej miłości, Twojej obecności. Oddaję Ci także chwilę przebudzenia w nocy, bo wiem, że nie każda noc przynosi spokojny sen. Czasem budzę się z bólu, czasem z pustki, czasem z nieznanego powodu. Proszę, jeśli się obudzę, niech moje pierwsze słowo będzie Jezu, jesteś, a niech moja dusza natychmiast usłyszy Twoją odpowiedź. Tak, jestem tutaj, bo Ty, Panie, jesteś Bogiem czuwającym, który nigdy nie śpi. Twoje oczy nie zamykają się nawet na sekundę, a Twoje serce nigdy nie przestaje mnie kochać. To daje mi poczucie bezpieczeństwa. Świadomość, że gdy ja śpię, Ty trzymasz moje życie w swoich dłoniach, że gdy ja zasypiam, Ty walczysz o mój pokój, że gdy ja nic nie czuję, Ty działasz najgłębiej. Dziękuję Ci, Jezu, za ten wieczór, za to, że przyszedłeś, za to, że nie odrzuciłeś mojej słabości, mojej kruchości, moich niedoskonałości. Dziękuję, że nie muszę być idealna, by być blisko Ciebie, że Twoja łaska nie ma warunków, że Twoja miłość nie zna granic. Proszę, niech moja sypialnia stanie się dziś maleńką świątynią, miejscem, w którym Twoja obecność jest niemal namacalna.
Niech cisza tej nocy stanie się przestrzenią, w której mówisz do mojego ducha, w której Twoje słowa przenikają moje serce. Niech mój sen stanie się modlitwą, nawet jeśli nie wypowiem już ani słowa. Niech każda minuta odpoczynku będzie napełniona Twoim uzdrowieniem. Niech mój oddech zgra się z Twoim rytmem, a moje serce bije w harmonii z Twoim sercem. Proszę, napisz w komentarzu: Jezu, czuwaj przy moim łóżku. Niech ten prosty gest stanie się Twoim zawierzeniem, a może ktoś, kto przeczyta te słowa, poczuje się mniej samotny tej nocy. W kolejnej części modlitwy oddajemy Panu Jezusowi nasze rany, te duchowe, które nosimy w sercu, i te cielesne, które odczuwamy w ciele, prosząc, by rozpoczął dzieło uzdrowienia tej właśnie nocy. Jezu, dotknij moich ran. Panie Jezu, gdy moje ciało słabnie, a dusza jest zmęczona, przychodzę do Ciebie jak chory, który wie, że jedno spojrzenie Twoich miłosiernych oczu może uleczyć wszystko. Nie szukam cudów w wielkich znakach, ale w cichym, niemal niewyczuwalnym dotyku Twojej obecności, w jednej chwili łaski, która przemienia więcej niż lata ludzkich wysiłków. Dotknij moich ran, Jezu, tych widocznych dla innych i tych, które ukrywam głęboko w sercu. Ran, które noszę od lat, czasem od dzieciństwa, ran, o których nikt już nie pamięta, ale Ty, Panie, je widzisz. Ty znasz każdy ból, każde zranienie, każdą łzę, którą wylałam w samotności. Czasem boli mnie to, że próbuję radzić sobie sama, że nie proszę Cię o pomoc, że wstydzę się swojej słabości. A przecież Ty przyszedłeś do tych, którzy są chorzy, do tych, którzy płaczą po cichu, do tych, którzy ukrywają łzy, by nie przerazić innych swoim bólem. Jezu, Ty widziałeś rany trędowatego, zanim jeszcze otworzył usta. Ty czułeś ból paralityka, zanim został spuszczony przez dach. Ty znałeś łzy niewiasty, która dotknęła rąbka Twojego płaszcza. Ty uzdrawiałeś nie tylko ciało, ale i duszę, sumienie, złamane serca. Dziś wieczorem w tej ciszy wołam do Ciebie: uzdrów mnie, Panie, dotknij tego, co we mnie chore, mojego ciała, które zmaga się z bólem, mojej duszy, która nosi ciężar smutku, mojego serca, które czasem traci nadzieję. Jeśli moje ciało jest osłabione, jeśli noszę choroby, które odbierają mi siły, Ty, Jezu, jesteś większy niż każdy ból.
Jeśli moje serce jest zmęczone troską, Ty możesz uczynić je nowe. Jeśli moja dusza zatraciła sens, Ty możesz go przywrócić. Wiem, że nie każda rana znika od razu, ale wierzę, że każda może zostać poświęcona, że każda blizna może opowiadać o Twojej miłości. Jezu, nawet jeśli uzdrowienie nie przyjdzie natychmiast, proszę spraw, bym nigdy nie zwątpiła w Twoją obecność. Daj mi wiarę kobiety kananejskiej, która wołała, choć wszyscy ją odtrącali. Daj mi ufność setnika, który powiedział: Panie, nie jestem godzien, abyś wszedł pod mój dach, ale powiedz tylko słowo. I to słowo wystarczyło, by uzdrowienie się dokonało. Panie, powiedz tylko słowo, a moja dusza zazna spokoju. Powiedz tylko słowo, a moje ciało odpocznie. Powiedz tylko słowo, a moje wspomnienia staną się błogosławieństwem. Oddaję Ci każdą noc, w której budziłam się z bólu, każdy poranek, gdy wstawałam ze zmęczonym sercem. Oddaję Ci godziny spędzone w ciszy, gdy nie wiedziałam, czy moja modlitwa ma jeszcze sens. Ty to wszystko widziałeś, Ty byłeś obok, Ty wiesz, ile kosztowało mnie, by mimo wszystko wierzyć dalej. Jezu, nie proszę o życie bez cierpienia, proszę tylko, byś był w nim obecny. Proszę, bym czuła Twoją dłoń, gdy moje ciało drży. Proszę, bym słyszała Twój głos, gdy ogarnia mnie ciemność. Proszę, by moje serce biło rytmem Twojej miłości, nawet gdy wszystko inne milknie. Jeśli to możliwe, daj mi tej nocy chwilę ukojenia. Sen bez bólu, spokojny oddech, przebudzenie bez lęku, głęboki pokój, który sprawi, że nawet łzy będą miały smak nadziei. W ostatniej części tej modlitwy powierzamy się całkowicie Panu Jezusowi z pełną ufnością, że nas poprowadzi, otuli i pobłogosławi na każdą chwilę tej nocy. Zawierzam Ci wszystko, Jezu. Panie Jezu, gdy dzień dobiega końca, a noc rozciąga swoją ciszę, chcę powiedzieć Ci jedno. Zawierzam Ci wszystko, bez warunków, bez negocjacji, bez prób kontrolowania jutra. Zawierzam Ci mój umysł, który czasem gubi się w chaosie myśli, moje ciało, które nosi ślady zmęczenia, moją duszę, która tęskni za Twoim pokojem i moje serce, które pragnie Twojej miłości. Zawierzam Ci tych, których kocham i tych, którym trudno mi przebaczyć, tych, którzy są blisko i tych, którzy odeszli. Zawierzam Ci siebie, całą, taką jaka jestem, z moimi słabościami, nadziejami i lękami. Ty wiesz, Panie, że nie zawsze jest mi łatwo.
Wiesz, że moje serce czasem się buntuje, że pragnę odpowiedzi, które nie przychodzą, że noszę w sobie więcej pytań niż pewności. Ale dziś wieczorem nie chcę rozwiązywać wszystkiego, nie chcę walczyć sama, nie chcę planować jutra. Chcę po prostu położyć się w Twojej obecności i trwać w zaufaniu. I Jezu, tyle razy próbowałam być silna, ukrywać słabość, uśmiechać się mimo bólu, dawać nadzieję innym, gdy sama jej nie miałam. Ale dziś, w tej modlitwie, zdejmuję z ramion ciężar, który nosiłam przez lata. Nie muszę już udawać, bo mam Ciebie, mojego pasterza, mojego przyjaciela, mojego Zbawiciela. Zawierzam Ci moją przeszłość. Wszystko, co było trudne, bolesne, zawstydzające. Wiem, że Ty już to odkupiłeś, że żadna ciemność w moim życiu nie jest zbyt wielka, by Twoje światło nie mogło jej rozproszyć. Jezu, dotknij teraz tych miejsc, o których nikt nie wie, nawet tych, o których sama już nie chcę pamiętać. Zawierzam Ci moją teraźniejszość, każdy dzisiejszy krok, każde tak wypowiedziane z miłością, każde nie wypowiedziane w prawdzie, każdy gest czułości wobec bliskich, każde westchnienie, które uniosło się ku niebu, choć nikt go nie słyszał. Jezu, przyjmij ten dzień taki, jaki był. I choć nie wybiegam myślami w przyszłość, wiem jedno: Ty tam już jesteś. Jesteś w moim jutrze, w moich wyborach, w moim starzeniu się, w moich lękach i nadziejach. Jesteś w każdej komórce mojego ciała, w każdej sekundzie mojego życia i to mi wystarczy. Proszę Cię, Panie, jeśli jutro będę jeszcze na tym świecie, daj mi spokojne przebudzenie, a jeśli nie, przyjmij mnie tej nocy do siebie. Z ufnością oddaję Ci moje życie, nie w lęku, ale w pokoju, bo wiem, że Twoje serce jest moim domem. Ty, który powiedziałeś, niech się nie trwoży serce wasze, ani się nie lęka. Przychodzę do Ciebie z sercem, które właśnie dzisiaj przestało się bać, przestało walczyć samo, przestało chować łzy, bo znalazło Ciebie. Jezu, w Twoich ramionach zasypiam bezpieczna. W Twojej obecności nic złego nie może mnie dosięgnąć. W Twoim spojrzeniu nie ma potępienia, tylko miłość, która rozumie, leczy i przywraca nadzieję. Proszę Cię, niech moja dusza jeszcze tej nocy odpocznie w Tobie. Niech moje ciało znajdzie ulgę, niech mój duch zanurzy się w Twojej obecności.
A gdy przyjdzie sen, niech będzie spokojny, łagodny, błogosławiony. Dziękuję Ci, Jezu, za tę chwilę modlitwy, za każdą kobietę, która modli się teraz razem ze mną, za to duchowe siostrzeństwo, które przekracza mury, miasta, kraje. Ty nas łączysz, Panie, Ty widzisz każdą z nas. Ty błogosławisz każdą duszę, która się do Ciebie zbliża. Zostań ze mną, Jezu, nie tylko tej nocy, ale na zawsze, bo już nie chcę żyć bez Ciebie. Z Tobą nawet noc nie jest ciemna, z Tobą każda chwila staje się święta. Droga siostro, jeśli dotarłaś do tego miejsca, jeśli modliłaś się ze mną krok po kroku, z całego serca Ci dziękuję. Dziękuję, że otworzyłaś swoje serce na Jezusa, że pozwoliłaś Mu mówić, że zaufałaś, że On naprawdę słucha, bo On jest bliżej, niż kiedykolwiek mogłaś przypuszczać. Zanim zamkniesz oczy, zatrzymaj się jeszcze na chwilę. Pomyśl o wszystkich momentach, gdy Pan Jezus niósł cię w swoich ramionach, choć może nawet nie zdawałaś sobie z tego sprawy. Może były to dni po stracie, noce pełne łez, chwile samotności, których nikt nie widział, a jednak przetrwałaś, bo On był. On niósł cię jak dobry pasterz, który nigdy nie porzuca swojej owcy. Teraz, zanim zapadnie cisza nocy, oddaj wszystko Jemu, bez lęku, bez obaw, bez potrzeby kontrolowania jutra. Dziś wystarczy, że odpoczniesz, że pozwolisz sobie na łagodność wobec siebie, na troskę o swoją duszę, na ciszę, w której mówi Bóg. Panie Jezu, dziękuję Ci za tę kobietę, która modli się razem ze mną za jej serce, dobre, wierne, czasem zmęczone, ale pełne ufności. Dziękuję za jej życie, które nosi ślady Twojej łaski, Twojej miłości, Twojej obecności. Proszę Cię, Jezu, błogosław ją tej nocy. Otocz ją swoją miłością, jak matka otula dziecko kocem w chłodną noc. Ucisz jej myśli, wycisz jej ciało, obdarz jej duszę pokojem, który przenika wszystko. Błogosławię Cię, siostro, w imię Jezusa Chrystusa. Niech Jego obecność otuli Twój dom. Niech każde pomieszczenie Twojego mieszkania stanie się przestrzenią łaski. Niech Twoje łóżko stanie się miejscem uzdrowienia, a noc spotkaniem z aniołami, które Pan posyła, by czuwały przy Tobie. Jeśli w Twoim sercu nosisz ból, niech Jezus go dotknie. Jeśli Twoje ciało woła o ulgę, niech On przyjdzie z uzdrowieniem. Jeśli Twoja dusza jest zmęczona, niech wypełni ją Jego miłosierdzie. A jeśli boisz się jutra, niech przypomni Ci, że On już tam jest. On, Książę Pokoju. Zamknij teraz oczy i wypowiedz w ciszy serca: Jezu, ufam Tobie.
Te trzy słowa są modlitwą, lekarstwem, mostem do nieba. W nich zawarta jest cała Ewangelia, cała nadzieja, cała miłość. Może czujesz się dziś słaba, ale w Jego oczach jesteś silna. Może czujesz się samotna, ale w Jego sercu jesteś ukochana. Może myślisz, że nie modlisz się dobrze, ale On widzi twoje serce, a serce, które szuka, już się modli. Niech ten wieczór będzie początkiem nowego zaufania, nowego snu bez strachu, nowego poranka, który, choć go jeszcze nie widzisz, przyniesie światło nadziei. Zanim zakończymy, mam do ciebie serdeczną prośbę. Jeśli ta modlitwa przemówiła do twojego serca, jeśli przyniosła ci pokój, jeśli poczułaś choćby iskierkę obecności Jezusa, podziel się nią z kimś bliskim. Może właśnie jedna osoba, która bardzo tego potrzebuje, czeka na ten gest, na ten most do światła. A jeśli czujesz w sercu pragnienie, by wesprzeć rozwój tej modlitewnej misji, link do wsparcia znajdziesz w opisie pod filmem. Dzięki Tobie możemy tworzyć kolejne modlitwy, które dotrą do serc tych, którzy sami już nie dają rady. Dziękuję Ci, że jesteś, że modlisz się, że szukasz Boga nawet w nocy. Niech teraz spocznie na Tobie błogosławieństwo Najświętszego imienia Jezus. Niech Cię błogosławi i strzeże Pan. Niech rozpromieni oblicze swoje nad Tobą. Niech obdarzy Cię pokojem. Niech Twój sen będzie spokojny, a noc święta. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.